To koniec. Pa, pa, panie Niedzielski. Pa, pa, Niedzielski. Ponieważ postanowiłeś teraz mówić o terroryzmie i straszyć ludzi takim problemem, postanowiłem przytoczyć ci pewne definicje, których pewnie nie udało ci się poznać, skupiając się na uzupełnianiu braków wiedzy medycznej jako minister zdrowia. Definicja C I A terroryzm to groźba użycia przemocy albo jej użycie dla celów politycznych lub jednostki lub grupy, niezależnie czy działają one na rzecz, czy też w opozycji do ustanowionej władzy państwowej. W sytuacji, gdy powyższe działania mają przerazić bądź zastraszyć więcej osób niż tylko bezpośrednie ofiary. Druga definicja, według F B I, terroryzm to bezprawne użycie siły lub przemocy wobec osób lub mienia, aby zastraszyć lub wywrzeć przymus na rząd, ludność cywilną albo część wyżej wymienionych, co zmierza do promocji celów politycznych albo społecznych. I pa, panie Niedzielski, papa Niedzielski, jak podaje Puls Medycyny, ponad czterdzieści dwa procent Polaków zauważa u siebie pogorszenie zdrowia psychicznego w związku z pandemią. Niemal połowa badanych twierdzi, iż źle znosi izolację społeczną. To głównie osłabia ich kondycję psychiczną. Obniżenie nastroju, zaburzenia snu, lęki i często odczuwanie niepokoju to przeważnie podawane objawy. Natomiast, panie Niedzielski, według Światowej Organizacji Zdrowia definicja zdrowia mówi: zdrowie to stan pełnego fizycznego, umysłowego i społecznego dobrostanu, którego pan nie jest w stanie zapewnić temu społeczeństwu swoimi decyzjami, swoim zamykaniem ust, swoim wprowadzaniem coraz większych represji, coraz większego rygoru, coraz większego państwa policyjnego, zastraszania, a także nieudzielania odpowiedzi na pytania również ze środowiska medycznego. Zarówno pana zwolennicy i tego, co pan prowadzi, jak i pana przeciwnicy zadają pewne pytania i mówią o pewnych rzeczach, a pan to wszystko ignoruje, jakby był pan jakimś po prostu panem na włościach. A jest pan ministrem i powinien pan służyć. I chociaż próbujecie nam zamknąć usta, i chociaż chcecie zrobić tak, żeby nie było nas słychać, żeby nasze pytania nie wybrzmiały, chociaż twierdzicie, że pewne fakty wyglądają tak bądź siak i dlatego chcecie zrobić pewne rozwiązania, to my i tak cały czas patrzymy za rę-, na ręce. Pytam się, czy poniósł ktoś odpowiedzialność za zamówienie maseczek, które się do niczego nie nadawały? Pytamy się, co z respiratorami zakupionymi z bardzo ciekawych firm? Czy zrobił pan coś w celu wyjaśnienia tych kwestii? I pytam się, ile jeszcze pieniędzy wpompuje pan w ten system, żeby ludzi terroryzować do szczepień?
Nie da się tego zrobić. Za żadne pieniądze i za żadne skarby ludzie nie dadzą się na to nabrać. I będziemy o to pytać, i będziemy to sprawdzać, będziemy to weryfikować i będziemy o tym pamiętać. I kiedy przyjdzie czas, będziemy prosili o to, żeby zostało to wyjaśnione, a osoby odpowiadające za wprowadzenie dobrych rozwiązań poniosły pełne konsekwencje. I mam nadzieję, że uda się do tego doprowadzić. Bo kiedy tylko kranik z pieniążkami, żeby zamykać ludziom usta, skończy się, kiedy okaże się, którzy z doradców covidowych byli ewentualnie w konflikcie interesów i kiedy okaże się, które decyzje przyniosły skutki zdrowotne dla społeczeństwa inne niż od oczekiwanych, i kiedy okaże się, jak dużą irytację wprowadził pan w społeczeństwie i u ludzi, zastraszając, manipulując faktami, powodując eskalację napięć społecznych i stresu społecznego, wtedy nie będzie już pan miał takich problemów, jak to, że ktoś pod pana oknem stoi i zadaje te pytania. Mam nadzieję, że wtedy będzie musiał pan odpowiedzieć na te pytania przed sądem. I to dotyczy wszystkich osób zaangażowanych w cały ten temat. Zdrowie społeczeństwa jest ważne, również psychiczne. I nie da się tego zrobić pałką, mieczem, mandatem, ani służbami, którymi sobie wycieracie po prostu yy, ręce, wysyłacie ich na yy, podwyższanie konfliktu społecznego i napięcia, powodujecie wewnętrzne ruchy i napięcia blokujące awans, temat y, szczepień w wojsku, w policji, na możliwość awansu, y, dokonywania pewnych zmian kadrowych i to, co mówicie, że zrobicie w całym środowisku, y, nie wiem, urzędników, nauczycieli i w ogóle. Dość po prostu przekonywania nas argumentami siły. My chcemy rozmowy, dyskusji i odpowiedzi na merytoryczne pytania, a nie medialnych szopek i opowiadanie o jakimś płaceniu nagród za złapanie podpalacza w mieście, gdzie monitoring nie działa. Jakby tam kogoś, nie wiem, bili albo próbowali zamordować, to by go zamordowali. Po co taki monitoring? Po co to wszystko? Pa, pa, panie Niedzielski.